Wideo. Dzień dobry wszystkim. Po tak długiej przerwie. O, były święta. Przed świętami już nic nie kręciłem. Pokazuję widok z widok z akurat z budki mojej. Tyle udało mi się wymurować. O, dzisiaj zrobiliśmy tą ściankę i tamtą. O, tam gdzie stoją te te, te no, rusztowania takie na koziołkach. Okna wyprowadziłem już pod nadproża, jeżeli chodzi o tamte okna jedno, tam jest drugi, którego nie widzę, trzydziesiątka i tam trzecie. One będą, one są takie, wyglądają na wysokie, ale chyba jedna, o jeden pustak od dołu jeszcze dodam. Ale to, to muszę zapytać żonę, co ona o tym sądzi. E, muruję, mój stan zero to jest prawie że równo, same białe do góry, plus trzy i pół centymetra w dół od papy, ale e, daje czternaście bloczków w sumie, czyli dwa osiemdziesiąt sześć wysokość. dwa osiemdziesiąt sześć wysokość do stropu. E, tam jeszcze muszę domurować z tamtej strony i tamtą ściankę wyżej, bo tam na razie jest miejsce na nadproże. W sumie nie robiłem tego, ale jutro to chyba zrobię. No. Jest trochę, słuchajcie, fajnie. Cieszę się. O, tam są moje rury załatwione. Piękne rurki. Później na oddzielny materiał nagram na te rurki. Bo to są rury jako prze-, przepusty do mojego wyrobu. A no jeżeli chodzi o murowanie, to tyle mi poszło. Mam nadzieję, że się wszystkim podoba. Zresztą to ma się mi podobać. Mojej żonie. Także, także to tylko tyle chciałem wam pokazać. O, przy okazji tutaj pięknie. U sąsiada powiększenie domku. Ale może nie będę tam. Dobra, kończymy. Schodzę, schodzę na dół i, i się zbieram już. Bo już jak słychać, no troszeczkę mnie rozłożyło. Także super, dziękuję i do zobaczenia. Jakiego zobaczenia? Do następnego filmu. Hej.